Witaj na kanale N P T V. Jeśli cenisz niezależne media, zostaw lajka i zasubskrybuj, to realne wsparcie dla naszej pracy. W dzisiejszym wydaniu wiadomości przedstawiamy. Hołownia ujawnia, próbowano zmienić władzę siłą. Nowacka atakuje Ćwika, reedukacja albo nic. Mentzen grozi Kaczyńskiemu, my rządzimy, nie wy. Tusk ostrzega, zboczysz z kursu, wylatujesz natychmiast. Nawrocki ignoruje Tuska, spotkam się, gdy zechcę. Lis demoluje Hołownię, jesteś żałosny i nudny. Ko triumfuje w sondażu, ale traci wpływy, katastrofa dla Tuska. Tusk żąda rozliczeń, Kaczyński grzmi o końcu demokracji. Ziobro na celowniku Sejmu, przymusowe doprowadzenie już wkrótce. Serbia twardo, sankcji na Rosję nie będzie, dopóki rządzi Macut. Trump w Europie, golf i tajne negocjacje z von der Leyen. Komentarze są otwarte, napisz, co myślisz i dołącz do dyskusji. A to dopiero początek, przed tobą porcja informacji, które warto znać. Zaczynamy. Hołownia, namawiano mnie na zamach stanu. Ujawni nazwiska? Szymon Hołownia wstrząsnął opinią publiczną. W Polsat News przyznał, że był namawiany do przeprowadzenia zamachu stanu. Mówił wprost, przyjdzie czas, to ujawnię nazwiska. Przychodzili prawnicy, politycy, sfrustrowani wynikiem wyborów. To pierwsze tak mocne oświadczenie marszałka Sejmu, wcześniej tylko sugerował, że naciskano na niego, by nie zwołał Zgromadzenia Narodowego i nie przyjmował przysięgi od prezydenta elekta Karola Nawrockiego. Deklaracja Hołowni natychmiast wywołała falę komentarzy. Politycy apelują, by sprawa trafiła do prokuratury. Panie marszałku, Polacy mają prawo wiedzieć. Wojna za wschodnią granicą, a tu komuś marzy się zamach stanu. Szok! Grzmiał poseł PiS Kacper Płażyński. Wypowiedź Hołowni potwierdza doniesienia dziennikarza Marcina Fijołka. Według niego to Donald Tusk miał zasugerować Hołowni, by opóźnił zaprzysiężenie Nawrockiego. Dowodem ma być wpis Tuska z dwudziestego szóstego czerwca, gdzie wzywał liderów koalicji piętnastego października do przyzwoitości w chaosie prawnym po PiS. Sprawa ma już swój ciąg dalszy. Prawnik Dariusz Lasocki, były członek Państwowej Komisji Wyborczej, złożył zawiadomienie o podejrzeniu przestępstwa. Chodzi o możliwe podżeganie do złamania konstytucji, kodeksu wyborczego i karnego. Jeśli zarzuty się potwierdzą, może to oznaczać przygotowanie zamachu stanu, za co grozi nawet do dwudziestu lat więzienia. Nowacka kontra Ćwik, przeprosiny to za mało, czas na reedukację. Plotki, emocje i polityczne iskry. Konflikt wokół Barbary Nowackiej rozgrzewa scenę polityczną do czerwoności. Wszystko zaczęło się od dyskusji w kanale Zero o rekonstrukcji rządu. Paulina Matysiak z partii Razem zastanawiała się, dlaczego Nowacka, mimo licznych porażek jako minister edukacji, wciąż zasiada w rządzie.
Wtedy padły słowa, które wywołały burzę. Każdy, kto łączy kropki, wie dlaczego została, rzucił Sławomir Ćwik z Polski dwa tysiące pięćdziesiąt. Jan Kanthak z PiS tylko dolał oliwy do ognia, sugerując, że też ma swoje podejrzenia, ale nie powie ich głośno. Internet oszalał, sieć zalały spekulacje i insynuacje dotyczące relacji Nowackiej i Donalda Tuska. Głos zabrał nawet rzecznik rządu Adam Szłapka, nazywając sugestie Ćwika dyskwalifikującymi. Poseł próbował się ratować. Na sali sejmowej zapewniał, że jego wypowiedź odnosiła się wyłącznie do kalkulacji politycznych premiera i wychwalał kompetencje Nowackiej. Ta jednak nie dała się udobruchać. W serwisie X zarzuciła Ćwikowi seksizm, chamstwo i brak odwagi do wypowiedzenia zwykłego przepraszam. Oczekuje przeprosin nie tylko dla siebie, ale też dla swojej rodziny i rodziny premiera. Co więcej, domaga się, by Ćwik i wszyscy posłowie, którzy nie widzą problemu w jego słowach, przeszli obowiązkowe szkolenie antydyskryminacyjne. Sprawę podchwycili politycy PiS. To było naprawdę poniżające, a dalej im mało. Teraz chcą go wysłać na obóz reedukacyjny. Komentował poseł Paweł Jabłoński. Konflikt zamiast przygasać, rozkręca się na dobre. Mentzen do Kaczyńskiego, to my dyktujemy warunki. Polityczna rozgrywka nabiera tempa. Jarosław Kaczyński zaprezentował deklarację polską, dokument zawierający dziesięć punktów, które mają być propozycją programową PiS, w tym również ofertą dla Konfederacji. Wśród postulatów znalazły się między innymi sprzeciw wobec Donalda Tuska, nielegalnej migracji i euro, poparcie dla sojuszu z U S A, suwerenności Polski i energetyki, a także kontrowersyjne hasło o mieszkanie prawem, nie towarem. Na odpowiedź długo nie trzeba było czekać. Michał Wawer z Konfederacji przyznał, że z większością postulatów jego ugrupowanie się zgadza, choć zarzucił Kaczyńskiemu hipokryzję w sprawach migracji i Unii Europejskiej. Prawdziwą bombę odpalił jednak Sławomir Mentzen. Na Platformie X napisał bez ogródek, że to nie Konfederacja potrzebuje PiS, lecz odwrotnie. Zapowiedział, że to jego ugrupowanie przedstawi swoje warunki i nie znajdzie się w nich miejsce na socjalistyczne bzdury, jak mieszkanie jako prawo. Wpis Mentzena wywołał burzę. Odpowiedział mu nawet Przemysław Czarnek z PiS, apelując o refleksję i przypominając, że to nie partie, lecz Polska potrzebuje sprawnego rządu. Co ciekawe, głos zabrał też Przemysław Wipler z Konfederacji, który zgodził się z Czarnkiem i skrytykował ostry ton Mentzena, podkreślając, że konfrontacja nie sprzyja współpracy. Czy ten polityczny ping-pong zwiastuje nowy sojusz, czy raczej głębszy rozłam? Jedno jest pewne, atmosfera robi się coraz bardziej napięta, a każdy kolejny wpis w mediach społecznościowych może zmienić bieg wydarzeń. Tusk stawia sprawę jasno, zboczysz z linii? Pożegnanie następnego dnia. Donald Tusk nie owija w bawełnę. Podczas pierwszego posiedzenia Rady Ministrów po rekonstrukcji rządu, premier narzucił nowym starym ministrom jasne zasady gry.
Choć skład rządu niewiele się zmienił, ton wypowiedzi Tuska nie pozostawia złudzeń, tu nie będzie miejsca na samowolę. Jeśli komuś przyjdzie do głowy zagłosować przeciwko wspólnemu stanowisku rządu, następnego dnia się żegnamy. Mówię to publicznie, żeby nie było wyjątków, ogłosił premier, wyznaczając granice lojalności. Tusk zaznaczył, że dyskusje i różnice zdań są dozwolone, ale nie na sali posiedzeń. To nie miejsce na prezentowanie poglądów na każdy temat. Jesteśmy tu po to, by podejmować decyzje. Na mówienie, co kto myśli o wszystkim, jest czas przed lub po posiedzeniu, podkreślił. Dodał, że spory są naturalne, ale miejsce dla nich to parlament, a nie gabinet rządowy. Nowe zasady mają obowiązywać od najbliższego posiedzenia Sejmu, do tej pory przeszłość zostaje zawieszona. Jednak od teraz żaden minister nie może głosować inaczej niż ustali rząd. Czytelne reguły od początku, to jest automatyzm, zaznaczył Tusk. Jego wystąpienie brzmi jak polityczny manifest, zero miejsca na partyzanckie manewry i wyłamywanie się z ustalonego frontu. Premier przypomina, kto tu dowodzi i nie zostawia złudzeń, albo gramy zespołowo, albo nie gramy wcale. Nawrocki nie spieszy się do Tuska, spotkam się, jak zaproponuje. Karol Nawrocki, prezydent elekt, prowadzi intensywne rozmowy z liderami różnych ugrupowań. Spotkał się już z politykami Konfederacji, Sławomirem Mentzenem i Krzysztofem Bosakiem, a także z Adrianem Zandbergiem z partii Razem oraz marszałkiem Szymonem Hołownią. Tematy? Zaprzysiężenie szóstego sierpnia, inicjatywy ustawodawcze i nowa ustawa medialna. Jak zapowiada Nawrocki, jego prezydentura będzie aktywna, a współpraca z parlamentem kluczowa. Ale co ze spotkaniem z Donaldem Tuskiem? Tu sytuacja wygląda inaczej. Na konferencji prasowej prezydent elekt nie pozostawił złudzeń. Nie wykluczam spotkania, ale nie śpieszę się do rozmowy z Donaldem Tuskiem, którego uznaję za najgorszego premiera po roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym. Jednocześnie dodał, że Polacy oczekują współpracy między prezydentem a premierem, więc takiego kontaktu nie wyklucza. Czyli piłka po stronie Tuska. Potwierdził to również rzecznik prezydenta elekta, Rafał Leśkiewicz, który zasugerował, że najlepiej by było, gdyby to szef rządu wyszedł z inicjatywą. Jak podkreślił, prezydent elekt spotyka się z przedstawicielami tych partii, które same zgłaszają chęć rozmowy. Tymczasem, zanim dojdzie do ewentualnego spotkania Nawrockiego z Tuskiem, szykuje się inna ważna rozmowa już niedługo po zaprzysiężeniu prezydent spotka się z Radosławem Sikorskim. Wnioski? Nawrocki ustala własny porządek kontaktów politycznych i jasno daje do zrozumienia, że nie zamierza tańczyć, jak mu zagrają. Lis atakuje Hołownię, idź w cholerę, jesteś żałosny i nudny. Szymon Hołownia wywołał polityczną burzę, przyznając na antenie Polsat News, że był namawiany do przeprowadzenia zamachu stanu, który miałby polegać na zablokowaniu zaprzysiężenia prezydenta elekta Karola Nawrockiego. Podkreślił, że takie sugestie pojawiały się wielokrotnie od polityków, prawników, osób rozczarowanych wynikiem wyborów, ale zapewnił, że nie zamierzał brać udziału w takim scenariuszu.
Zamachu stanu ze mną się nie zrobi, powiedział marszałek Sejmu. Wspomniał też o rozmowie z premierem Donaldem Tuskiem, podczas której padło pytanie, co robimy, skoro pojawiają się takie głosy. Te słowa Hołowni wywołały ostrą reakcję Tomasza Lisa, który błyskawicznie ruszył do ataku w mediach społecznościowych. W serii emocjonalnych wpisów były redaktor naczelny Newsweeka nie przebierał w słowach. Nazwał wypowiedź marszałka infantylną błazenadą, oskarżył go o koniunkturalizm, hipokryzję, a nawet o bycie koniem trojańskim Kaczyńskiego. Idź już chłopcze w cholerę, bo już żałosny i nudny jesteś, napisał w jednym z najbardziej dosadnych komentarzy. Zasugerował też, że Hołownia zdradził obóz demokratyczny, że się sprzedał i gra na dwie strony. Całość określił jako próbę odwracania uwagi i porównał do błazenady innych polityków. Atak Lisa to dowód na to, jak mocno temat zamachu stanu podzielił nawet środowiska opozycyjne. Jedni widzą w Hołowni sygnalistę, inni gracza politycznego bez zasad. Pewne jest jedno, debata publiczna staje się coraz bardziej brutalna, a emocje zaczynają wypierać argumenty. Ko wygrywa sondaż, ale traci władzę? Fatalne wieści dla koalicjantów Tuska. Nowy sondaż Ogólnopolskiej Grupy Badawczej na lipiec dwa tysiące dwudziestego piątego roku przynosi pozorne zwycięstwo Koalicji Obywatelskiej. Gdyby wybory odbyły się w najbliższą niedzielę, Ko zdobyłaby największe poparcie trzydzieści jeden i sześć dziesiątych procent głosów, wyprzedzając Prawo i Sprawiedliwość, które uzyskałoby dwadzieścia sześć i osiemdziesiąt pięć setnych procent. Problem w tym, że zwycięstwo Tuska byłoby pyrrusowe. Jego obecni koalicjanci Polska dwa tysiące pięćdziesiąt Szymona Hołowni oraz Polskie Stronnictwo Ludowe nie przekroczyliby progu wyborczego. Trzecia droga, rozbita na osobne byty, dosłownie zatonęła, Hołownia zdobyłby zaledwie trzy i trzydzieści osiem setnych procent, P S L trzy i trzynaście setnych procent. Pod progiem znalazła się również partia Razem, uzyskując cztery i trzydzieści dziewięć setnych procent. Tymczasem do Sejmu weszłyby także Konfederacja z szesnastoma i siedemdziesięcioma setnymi procent oraz Konfederacja Korony Polskiej Grzegorza Brauna z wynikiem siedem i dwadzieścia siedem setnych procent. Na Nową Lewicę zagłosowałoby sześć i sześćdziesiąt dwa setne procent wyborców. W przeliczeniu na mandaty wygląda to jeszcze gorzej dla obecnej władzy, Ko zdobyłaby sto siedemdziesiąt pięć mandatów, PiS sto pięćdziesiąt trzy, Konfederacja osiemdziesiąt cztery, ugrupowanie Brauna dwadzieścia osiem, a Lewica dwadzieścia. Radości w obozie Tuska więc nie będzie. Mimo pierwszego miejsca, utrata większości parlamentarnej wydaje się nieunikniona. Tusk żąda rozliczeń, Kaczyński grzmi, to koniec demokracji, zapowiedź represji. Donald Tusk, otwierając pierwsze posiedzenie rządu po rekonstrukcji, ogłosił konieczność przyspieszenia rozliczeń. Na nowego ministra sprawiedliwości i wykonawcę tych działań mianował Waldemara Żurka, deklarując, że Polska potrzebuje silnego prokuratora generalnego. Jarosław Kaczyński nie ma wątpliwości, to atak wymierzony w Prawo i Sprawiedliwość. Lider PiS nazwał zapowiedzi premiera próbą zaostrzenia walki politycznej przy użyciu metod, które z demokracją nie mają nic wspólnego. Według niego zarzuty wobec poprzedniego obozu władzy opierają się na przekonaniu, że środki publiczne nie mogły trafiać do organizacji niezwiązanych z ideologią lewicową.
Kaczyński zaznaczył, że to, co za ich rządów się zmieniło, czyli wsparcie dla instytucji o profilu patriotycznym i religijnym, było legalne i jawne. Próby uczynienia z tego przestępstwa uznał za przejaw bezradności obecnej władzy. Lider PiS ostrzegł, że mamy do czynienia z brutalnym łamaniem praworządności i propagandą opartą na odwracaniu znaczeń. Kaczyński podkreślił, że obóz patriotyczny musi się zjednoczyć przeciwko agendzie prowadzącej do dominacji Niemiec nad Europą Środkowo-Wschodnią, w tym Polską. Według niego Niemcy nie zaakceptują, że Polska może być od nich bogatsza, a celem jest jej podporządkowanie. Nazwał mianowanie Waldemara Żurka ministrem sprawiedliwości prowokacją i zapowiedzią polityki całkowicie lekceważącej prawo. Zarzucił mu łamanie zasad etyki sędziowskiej, aktywizm polityczny i kontrowersje majątkowe, w tym posiadanie dwudziestu nieruchomości. Zapowiedział zdecydowany opór wobec działań obecnej władzy. Ziobro na celowniku. Sejm głosuje za przymusowym doprowadzeniem na komisję Pegasusa. Sejm przegłosował decyzję, która już teraz wywołuje potężne emocje. Większość posłów poparła wniosek o zatrzymanie i przymusowe doprowadzenie Zbigniewa Ziobry na posiedzenie Komisji Śledczej do spraw Pegasusa. Problem? Komisja ta według wyroku Trybunału Konstytucyjnego została uznana za nielegalną. To jednak nie powstrzymało większości sejmowej. Za wnioskiem z dwudziestego drugiego czerwca zagłosowało dwieście czterdzieści jeden posłów, przeciw było stu dziewięćdziesięciu siedmiu. Nikt się nie wstrzymał od głosu. Opozycja grzmi, to nie tylko złamanie sejmowego porządku, ale otwarte ignorowanie orzeczenia Trybunału. Michał Wójcik podkreślił, że immunitet posła Ziobry nie mógł zostać uchylony w takim trybie, a znani profesorowie prawa jednoznacznie wyrazili swoje opinie w tej sprawie. Dodał też, że mimo próby zabrania głosu podczas obrad, marszałek Szymon Hołownia mu na to nie pozwolił. Sytuację nazwał brutalnym naruszeniem przepisów prawa, a samą komisję pseudokomisją. Jego zdaniem parlament, który powinien tworzyć i przestrzegać prawa, sam łamie jego podstawy. Decyzja Sejmu może oznaczać eskalację politycznego napięcia i otwarcie nowego rozdziału w walce rządu z opozycją. Pytanie tylko, czy działania te nie odbiją się rykoszetem w stronę tych, którzy dziś triumfują. Serbia mówi nie sankcjom na Rosję. Premier Macut, dopóki rządzę, to się nie zmieni. Premier Serbii Đuro Macut jasno i stanowczo zadeklarował, dopóki stoi na czele rządu, jego kraj nie nałoży sankcji na Federację Rosyjską. Oświadczył to podczas posiedzenia gabinetu w Kniażewcu na wschodzie kraju. Jednocześnie podkreślił, że Serbia potępia rosyjską agresję, uznaje integralność terytorialną Ukrainy wraz z Półwyspem Krymskim i udzieliła pomocy humanitarnej Kijowowi, przyjmując też tysiące uchodźców wojennych. Rząd Serbii utrzymuje jednak relacje z Moskwą. W maju tego roku były premier Miłosz Vučević spotkał się z Władimirem Putinem podczas obchodów rocznicy zwycięstwa Z S R R w drugiej wojnie światowej. Macut zaznaczył również, że jego gabinet robi realne postępy w integracji z Unią Europejską, podpisał umowę o finansowaniu wieloletniego programu środowiskowo-energetycznego, który przewiduje aż dwieście czterdzieści milionów euro unijnych dotacji. Przypomnijmy, Đuro Macut objął stanowisko premiera w kwietniu tego roku, gdy po fali masowych protestów antyrządowych dymisję złożył Miłosz Vučević. Nowy rząd powstał w dużej mierze na bazie poprzedniego gabinetu.
Serbski lider balansuje między Wschodem a Zachodem, twardo trzymając kurs na niezależność w kluczowych decyzjach międzynarodowych. Jego polityka wywołuje sporo kontrowersji w Europie, ale jednocześnie przynosi Serbii nowe środki i otwiera drzwi do ważnych inwestycji. Trump leci do Europy, golf i rozmowy o handlu z von der Leyen. Donald Trump wyrusza na pięciodniową prywatną wizytę do Szkocji, gdzie odwiedzi swoje pola golfowe i spotka się z ważnymi politykami. Prezydent U S A zamierza zagrać na swoich terenach w Turnberry oraz niedaleko Aberdeen, gdzie otworzy drugie pole golfowe nazwane imieniem swojej matki, Mary Anne MacLeod, pochodzącej ze Szkocji. W planach ma także rozmowy z premierem Wielkiej Brytanii Keirem Starmerem oraz pierwszym ministrem Johnem Swinneyem, który wcześniej wyraził poparcie dla Trumpa. Największe zainteresowanie wzbudza jednak zapowiedziane spotkanie z przewodniczącą Komisji Europejskiej Ursulą von der Leyen, która po owocnej rozmowie telefonicznej ogłosiła, że w niedzielę w Szkocji omówią transatlantyckie stosunki handlowe i sposoby ich utrzymania. Komisja Europejska jest przekonana, że porozumienie handlowe z U S A jest w zasięgu ręki, choć nadal trwają negocjacje dotyczące ceł, które obecnie wynoszą trzydzieści procent. Trump ocenia szanse na ugodę na pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, dodając, że jest bardziej optymistyczny niż w przypadku porozumienia z Japonią, które ostatecznie udało się zawrzeć po długich rozmowach. W tle wizyty pojawiają się też pytania dotyczące powiązań Trumpa z Jeffreyem Epsteinem, które nadal budzą kontrowersje. Wizyta łączy więc rekreację, politykę i ekonomię, a jej efekt może mieć znaczący wpływ na przyszłość relacji między Stanami Zjednoczonymi a Unią Europejską. To już wszystko na dziś, dziękujemy, że jesteś z nami na kanale N P T V. Jeśli chcesz wspierać niezależne media, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, udostępnij ten materiał znajomym i koniecznie napisz komentarz, co myślisz o sytuacji w Polsce i na świecie. Dzięki Twojemu zaangażowaniu ten film może dotrzeć jeszcze dalej. Do zobaczenia już jutro w kolejnym wydaniu wiadomości.